Co, Polcia? Robimy unpacking od z egzaminu łowieckiego. Co oni nam to wysłali? Co oni nam to wysłali? Polcia, co tu? Co to będzie? O, ładne. Ładne. Dla Robercika też jest. O, i jest trochę reklamówek, porozdaję chłopakom. O, jaka ładna naklejka. Projekt urządzeń łowieckich. Przeczytamy, zobaczymy, co tu jest. O kurczę, fajnie, projekty tych. <laughs> Zwyżka, zobaczcie. Ale fajny. No proszę. Ale muszę się sprężać, bo Polcia też już się przygląda. Jak to śpiewają górale. Idzie dys, idzie dys, idzie sikawica. Kurde, powinienem wziąć podwójną XL-kę. Uleję się C, uleję się C. Jakoś tak się wybrzuszył ten napis, nie? <laughs> Robercik, ciekawe jak ty będziesz wyglądał. A, bo ty się widzisz tu. <laughs> Egzamin. Jaki to jest? Łowiecki?
Egzamin.
Myśliwski? Czekaj, zobaczę.
Co?
Egzamin łowiecki.
Robi robotę. <laughs>
<laughs> A wiesz, że to samo chciałem powiedzieć.
No właśnie.
<laughs> Dobra, nasz bór.
Dobrze.
Bierzemy się za tą naszą właściwą robotę. Trzeba pilnować tych pól, chociaż na razie nie ma przed czym. Idziemy, słuchajcie, zobaczyć, bo podobno rozwalona jest zwyżka. Także zobaczymy, co tam się dzieje na tej zwyżce. No, masz tam coś, tak, żeby postawić? Na desce, tak?
No desy, no.
<clears throat> I co? Jak?
Nie wiem, chyba musimy od tamtej strony od początku i tak dalej.
Aha, aha. No człowieku, no, to tak ja nie wiem, czy on jest bezpieczny. O, zobacz, to jest rozwalone wszystko.
To w ogóle to nie ma sensu tego robić.
Nie, stary. Nie ma sensu.
Ewentualnie mogę tak na krótko spróbować, czy to się wejdzie.
No strzelać z tego to nie będziesz miał za... Stary. Nie.
Nie, to nic nie zrobimy. Kładziemy ją chyba.
Kładziemy ją, no.
Do zwiezienia jest. Dobra. Idź stąd.
Uspokój się.
Podparłeś?
Spadło. Uważaj, uważaj, żeby tam się na ciebie nie...
Dobra, da. Kładź, kładź, kładź.
Albo ktoś specjalnie rozwalił, albo przypadkiem.
Niestety nic z tego nie będzie.
Ale słuchaj, Robert, bo mieliśmy gadać o tej.
Świrąż. Dorwał się, wyszedł z domu w końcu.
<laughs> Ma tego, co? W sobie, kurde.
Tak, no. Mówię, że zaraz pójdzie siedzieć, warować, to musi trochę się... No dobra.
To jak z tą aplikacją?
Z tą aplikacją, tak? No ja miałem trochę do czynienia z tą aplikacją, miałem okazję ją przetestować, no, więc może pokrótce tak opowiem, jak to było. Na podstawowy egzamin, to było bardzo duży nakład był nauki, nie? Bardzo dużo tej wiedzy trzeba było przyswoić.
Tak.
Nauczyłem się klasycznymi sposobami, czyli jakaś tam książka, jakieś tam jakieś miałem wydrukowane pytania, odpowiedzi na kartce, nie? I tak, no i tego typu nauka była. No i to...
Ty co ty tak stanąłeś na miedzy, kurna? Za wysoki jesteś jakiś.
A, no właśnie. Nie, bo tu nie.
Nie, to ja muszę tutaj, nie, muszę kontrolować sytuację.
No dobra, no i co?
<laughs>
No i ta nauka szła strasznie mozolnie. No powiem tak szczerze, że kilka miesięcy się do tego przygotowywałem egzaminu. No i straciłem bardzo dużo czasu na to.
Ale ty drukowałeś sobie te pytania, które są na stronach PZU, tak?
Tak, skądś tam podostawałem.
Mhm.
No i miałem oczywiście okazję też uczyć się trochę z tej strony PZL, nie z tej aplikacji, nie?
No tak, tak, tak.
No ale to słabo to wszystko wychodziło.
Bo tam nie ma odpowiedzi, nie? To jest dla mnie słabe. Tam nie ma odpowiedzi.
No,
Nie wiesz, czy to rozwiązałeś dobrze, czy źle, no.
tak. I to mielisz, to i mielisz, tak po prostu mi to szło po prostu w taki sposób, że skończyło się chyba na kilku miesiącach nauki, nie?
No.
No i co, no po upływie tam 2-3 lat pomyślałem o kursie na selekcjonera, no i tutaj...
No ale zdałeś, tak? Zdałeś za pierwszym razem, tak czy inaczej.
Tak, zdałem, oczywiście.
Aha.
No i z selekcjonerem już po prostu postanowiłem spróbować tej aplikacji, bo dostałem tą ulotkę w ogóle od naszego prezesa, Tomka.
Aha.
Pozdrawiam go serdecznie.
O.
Przydało się, przydało się.
<laughs> Poczekaj, jak łubu dubu, to i ja pozdrawiam też od razu, żeby nie było.
<laughs> No No i co?
<laughs>
No i powiem Wam tak, zapisaliśmy się w czterech kolegów na ten kurs selekcjonera. No i tak spotkaliśmy się po tygodniu nauki w domu. No i Łukasz też był na tym kursie. Łukasz tradycyjną metodą się uczył, kartka papieru tam, wiesz.
Tak. Łukasz, słuchajcie, czyli ten, co żywemu nie przepuści.
Tak. No i tak mogę, co mogę powiedzieć, no dzięki tej aplikacji to naprawdę tak skróciło mi czas tej nauki.
<laughs> Niby.
Ja po prostu po tygodniu już rozwiązywałem pozytywnie testy, a chłopaki w tym momencie byli całkowicie w proszku, można powiedzieć, tak w takim przysłowiowym proszku.
Tak.
Żadnego testu nie mieli danego, mnóstwo mieli błędów. No nie powiem, oni się tymi swoimi metodami tam nauczyli, naprawdę, że to wszystko wyszło im super na koniec.
No bo Łukasz też zresztą zdał, no, za pierwszym razem.
Ale ile na to poświęcili czasu, no to ja już po tygodniu nic nie robiłem, zająłem się swoimi rzeczami, a oni tam wkuwali i się denerwowali, nie? No to polecam wszystkim i pozdrawiam tych nowo zdających i trzymam za was kciuki, nie?
Tak, no i pozdrawiamy twórcę tej aplikacji, no bo chłopie, pomagasz, no. Dzięki tobie wiemy więcej, więcej osób zostaje szybciej myśliwymi. Dzięki ci. Pozdrowionka dla egzaminu łowieckiego. Dasz bury.
No dzisiaj pierwszy dzień, w takim razie korzystamy z okazji jako nowy selekcjoner. Może wyjdzie jakiś rogacz, zobaczymy, nie? Później mamy pilnowanie zasiewów, więc będziemy też trochę za dzikiem chodzić.
Tak, no i tu był właśnie plan posiedzenia na tej zwyżce,
Wiesz co, Lego w gruzach. <laughs>
ale słuchajcie, skorzystamy po prostu z tej, być może jako właśnie tutaj koło, skorzystamy z tej książeczki, którą dostaliśmy, czyli właśnie z jakiegoś nowego planu na zwyżkę. Może zbudujemy coś według, wiesz, <laughs> wytycznych z egzaminu łowieckiego.
A no, dzisiaj rozkładamy się tak.
Rozkładamy się ze sprzętem. Ja jadę, no nie wiem gdzie pojadę, chyba na sąsiedni tutaj rewir. Ty zostajesz tutaj, tak?
No ja pokręcę się, bo tutaj
Aha. Tam mamy taką ambonkę, którą ostatnio pokazywałem. Tutaj jakiś kolega też nawet napisał mi w komentarzu, że na tym polu, nie wiem czy je widać tutaj, miała zostać posiana kukurydza. Zaraz zerkniemy, czy to rzeczywiście jest kukurydza. No i tutaj później na jakiegoś czarnego zwierza można poczekać, no. Na razie się rozdzielamy, a później się zobaczy.
Jacht Klub, WyprawyKrzyżowe. Proszę bardzo. Uhonorujemy Cię tutaj w tej.
Tu się dzieje historia.
Tak. Proszę bardzo. Odejdź na lewo. No, rozbójnik Marcin Janasz. <laughs>
<laughs> I co? I co? Ma się tych przyjaciół. Pasuje ci to wszystko, człowieku. Normalnie karabin się z tobą zlewa. Nie wiadomo, gdzie się zaczyna Robercik, a gdzie karabin.
Ej, ty miałeś tu zostać, chodź tu, dobra. Chodź.
<laughs> Neuro.
Hop, dawaj. Też chciałbyś. <laughs> Mam gagatek. Wiesz co, nie mogę w to uwierzyć po prostu, że mogę polować na kozła. Jakoś tak dziwnie. Aż sam nie wiem, czy mogę, czy nie mogę. <laughs> Pierwsze wyjście takie, nie? Do tej pory 3 lata się polowało tylko dziki, tylko jakieś tam lisy, sarny, kozy, a teraz mogę kozła. No, nie jestem pewien, czy mogę dalej. <laughs>
Świeżo po egzaminach, człowieku, to tam.
Nie tak świeżo już, prawie rok upłynął, nie? Tylko nie było wcześniej, był okres ochronny, nie?
Aha.
I dzisiaj możemy.
Ty, no ale jak one się tak ganiają, to
To ja nie widzę tam parosków żadnego. To jest koza.
no dwie kozy by tak nie biegły. Moim zdaniem. O, widzisz?
Przepłoszone. Dwie kozy, zobacz, parosków nie ma.
Tak? Może słuchaj, dzik je gonił.
Widzisz?
Kozy, no.